Eee, z tej strony Julek V G, wiem. Dawno mnie nie było na YouTubie w ogóle. Dzisiaj Rocket League. Nie wiem, jak to zacząć. Rocket League. Na początku może niech będzie... Dobra, w ogóle... Przepraszam, miałem laga. Nie wiem, co najpierw. Chyba towarzyski pojedynek, bo nie chcę rangi tracić. Albo zresztą zagramy sobie jedną rankingową. Przegram to przegram. Wiem, w ogóle odcinku z Rocket League nie było wieki temu. Jakieś, nie wiem, dobra, nie tłumaczę. Ostatnio chyba odcinek był z Dawidowiczem. Czyli z Dawidem. Ogólnie mi się kamera baguje, no i to jest problem w tym. Strasznie duży. To jest jakiś nubek. To mi się tylko tak wydaje, mi się pewnie tylko tak wydaje. On pewnie udaje nuba. Bo na moim poziomie, przepraszam bardzo. Jezu. Co robi? A, flika. Dobra. A pozwalasz mi na robienie air dribblu? Ogólnie nie umiem robienia air dribblu, tylko... Tak. <laughs> Czasami zrobię, ale to ta, takiego... No i po co się chwalić tymi umiejętnościami? Czemu ludzie są tacy, gdzie próbują chwal- robić tego air dribbla? Ja, choć zresztą ja też czasami lubię. Dobra, Julek, nie wtrącaj się. Ty kurde. O kurde, nie! No nie, no ale żem zro... Nie! Nic nie powiem na ten temat. Ja nic nie wypowiadam. Ja go wysadziłem i chyba uderzyłem piłkę, nie? Teraz ma szansę na zrobienie ponownego air dribbla, którego nie zrobił, bo już nie chce się chwalić tymi umiejętnościami.
No ale żeś mi skidał. No ale przepraszam bardzo, ja tylko backflipa zrobiłem. Co ty robisz? Dobra, nic nie mówię. Puncha chciał sobie zrobić, ale takiego niezbyt, który mu wyszedł. Pewnie zapytacie, pewnie kurde, masz platynę, że tak kurde. A tutaj cię strolu. <laughs> Ojejciu. I ja popełniłem błąd, jednocześnie on, bo... Nie, dobra, nie, nie, nic nie mówiłem, nie, ja... Kurde, chłopie, co ty ro... Nie no. Czy ty musisz mnie tak wkurzać? No i bum. Jednak nie bum. No ja się wycofam. Kurde. Ku... Wiem, mam dziwny głos. Wiedziałem, że czekałeś na ten moment. Co ty zrobisz? Ja czekam, aż co on zrobi. Muszę... Ja wiem, ja wiem, że ja przegrywam, muszę najpierw poznać przeciwnika. Co on walnie tą piłkę? Nie, bo po co? Aha, puncha chciał zrobić, a ja mu zepsułem tego puncha. Kurde, przepraszam. Sam znam ten ból. Jak ktoś na dole czeka. Widzę cię. No tak, nie mam turba, na pewno mi się uda. Nie masz turba, na pewno ci się nie uda. Bum! Kurde, long shota se walnę. O nie! O nie, nie! Nie, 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 nie. Przypomniało mi się. Kurde. Ojejciu. Przypomniało mi się kiedyś, jak grałem jeszcze Mercem <laughs> chyba. Nie wiem. To solówki se grałem i tam przegrywałem pięć do jednego. Spierdzielaj. Tak, chcesz grać? No dobra. Wiem, może jestem trochę lepszy, ale to pewnie trochę. Pewnie nie, nie, nie znacie różnicy. Może znacie różnicę dlatego, bo trochę podlatuję. A jednak dzisiaj sobie tylko towarzyskie zagramy. Jednak zmieniłem zdanie. No co ja zrobiłem? Ja mu w tym momencie podbiłem piłkę na idealnego Aira. Raczej nie Aira, tylko Ariala. Mi się ciągle myli, ja ciągle mówię na Ariala Air. Nie wiem, czy to jest poprawna nazwa, nie wiem. Na niego czekam. To jak nie chcę? Ja wiem, ja nie umiem air dribbla. Ojej, czemu mnie tak zdriftowało? Ja nie nacisnąłem driftu.
Znowu? Czy ty musisz? Nawet nie walniesz tej piłki. Jak już, to ja prędzej walnę tą piłkę. Ojoj! No i obydwaj żeśmy, kurde. Spimpkowali, dobra, spimpkowanie to znaczy, że ktoś z... Nie no, nie, mia- nie miało to prawa wyjść. Na tej randze. Czyli złoto trzy. A to nie jest w ogóle rankingowa X D. Oj! Wręcz pierd. Ja pierdzielę. Ale chłopa błąd. O Jezus! Ja bym to wykorzystał. No tak, tak. No i co zrobisz? No, jeszcze air dribla zrób i tym air driblem wygraj. Kurde. Nie! No dogrywkę dawaj, chłopie. Co się pierdzieli? Nie. Co teraz zrobi? Air dribla. No nie lubię takich ludzi. Wow. Szałpał walnął. Ja na niego se. Ja chcę się z nim jeszcze trochę pobawić. Proszę bardzo. Chciałeś air dribla? Wstawaj, panie Bąbel. X D? X D? Jeszcze dzisiaj, kurde. X D. Ja no. Dribla se walnąłem w dogrywce, nie? No tak sobie. To nie był dribble, ale Arial. Ale udajmy, że to był air dribble. O, chcesz jeszcze raz? No to dobra, mogę z tobą zagrać jeszcze raz, bo ty byłeś spoko. Bo on wie, że na nim... Na, on, z jego perspektywy to tak brzmi. Dobra, na nim muszę, mogę sobie air dribble potrenować. Więc jeszcze raz chcę. Już myślałem, że tego nie obroni. Jakby tego nie obronił, to bym dostał załamy. Takiej totalnej. No i co zrobisz? A, no tak, no tak, zapomniałem, że cię znam. Dobra, walnij sobie tego gola. No nie możesz? Że ty nie możesz walnąć sobie takiego... Sam sobie uprzykrza życie, kurde. Że ja bez turba versus ty z turbem. No, że ja bez turba. Pa, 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 pa. I w tym samym momencie, w tym momencie... No ty kurde. Mm.
Nie, no nie wiedziałem, że ja będę chcieć robić air dribble. <laughs> Kurde, po chińsku w tym momencie gadam, nie? Air dribble. Español. No, no nie, tak na pewno. Z więcej niż połowy boiska zrobisz. Jeszcze czego? Jajka psiego. Co? Jajka. Dobra, nie, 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 nie. Spierdzielaj. Dobra. Yy, spimpkował się. Ja też się spimpkowałem, bo w ogóle w turbo nie trafiłem. A on próbuje robić air dribbla. No a próbuj se, może na przyszłość się przyda. Ojoj. Bum. No nie no. Może mi kurde. Zwalił. O! <clears throat> Pa, pa, pa. Jego reakcja była naturalna, czyli o kurde, ominął piłkę. Czas to wykorzystać. Jeszcze czego, nie? Jeszcze tak, walnij to w powietrzu, albo puncha zrób. Oczywiście, że nic nie zrobił, bo pewnie przyczepił się do ściany i tak mówi, co tak schodzi, nie? Oj, oj, aż mi ślina utknęła w gardle przez chwilę. <laughs> Czy ty musisz? Bum ze ścianki. Czyżby double touch? O nie, no zepsuł mi. Ty psujo jeden. Dobra. Pyk, cyk, myk. No i znowu. Wow! Musty flick. Musty flick. Czy to był Musty flick? No, taki se. Ale widać, że to jest platyna lub coś większego. Bo ja w tym momencie gram z platyną, który próbuje różnych rzeczy. Choć jestem złotem trzy. Tak, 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 tak. On też powiedział sobie, że dla beki zagra sobie towarzysko. O ty gnoju. Tak. No i dupa. Raczej pupka. Pupa raczej. No dobra. Ja lubię z tym chłopem grać, bo... No nie, no i zabrał mi turbo.
Patrz, o, patrzcie, oni zrobili... On zrobił air dribbla? Nie wyjdzie ci to ten gol. Ale teraz... Że ja w takiej akcji turba nie miałem? No, że ja teraz, kurde... Jeszcze czego? No tak, no, no spróbuj, no. Nie, no. Nie. Że samobój! No, że samobój! No nie. Załamka czeka. Chłop, chłop nie zdaje sobie sprawy, że może być dogrywka. A nawet win z mojej strony w tym momencie. Ja pierdzie. Dobra, dobra. Nie no, ogólnie... Ogólnie to przez, nie, przez jego samobója stracił dwa gole. Przez to, że był kick-off. I wygrałem kick-offa. Tak porządnie wygrałem go. Można powiedzieć, że... Dobra, wywalę go. Uuu, dobra, to była fajna obrona. Czyli wysyłam mu co za obrona. Kulturalnie. Jeden, no i pyk. Zwycięzca. Ledwo wygrałem. Ledwo przez jego samobuja. Opuścił grę. My też opuszczamy grę. Mm, no i co teraz? Nie wiem. Nie no, ogólnie to co teraz? No to... O, wyzwanie mam jakieś. No i super. No i co mam? O, z eventu. No i kulturalnie. No i następny poziom. No i co tym razem dostaniemy? Oby jakieś fajne koła lub coś? Yy, Aks, dobra, antena. Co to jest? Zobaczmy jeszcze w garażyku, co mi wypadło z Rocket Passa. Nexus. Dobra, tutaj. Srebro. Brąz. Czekaj, to... Dobra, nie, nie, nie. Gdzie to jest? A, taki! Taki sobie. Maść, genius.
Ja mówiłem, że dawno nie grałem. Kto by mówił, że ja dawno nie grałem? I a założę sobie to. Dobra, i takim akcentem kończymy ten odcinek. Więc mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. Ogólnie content będę nagrywać Rocket League'owy, bo lubię Rocket League. A więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Więc zostawcie lajka, suba i łapkę w górę. Więc elo elo i pa!